Ludziska, dzisiaj ze mną Miłek, tylko no jest dzień nieodzywania się, więc no Miłek, napisz na czacie, ile mają zostawić łapek w górę. No, piszę wam cześć. Hello. No cześć Miłek, no. <sighs> Ile mają zostawić Miłek łapek w górę? Ulala, co to za suma? Jak się nie doczytacie, no to macie problem. Dobra. Nie, gdzie jesteś? O, tutaj jest nasz przybysz. Dobra, my za, zaraz do was wracamy, zrobimy cięcie, skończymy cięcie, jak się po prostu, no skończy noc i drzwi się otworzą, więc zaraz wracamy. Ludzie, ludzie, już jesteśmy z Miłoszem w labiryncie. Teraz będziemy biec. Ustaliliśmy, no, że ja będę brał na siebie pająka, no a on po prostu lazł gdzie chce. Pop, no. Tak, pop, pop. Miek, tutaj chodź. E, czekaj. Przepraszam widzowie, tak trochę ja laguję i najwolniej chodzę. No, czasem mi coś się psuje, więc jak będziecie ze mną grać, no to no przepraszam was za to, że tak wolno chodzę. Hmm. Ciekawe, co Mijek myśli o naruszeniu <laughs> prawa. Uciekł. Ej, gdzie on jest? Miłek, gdzie jesteś? Miłek. Dobra, rozdzieliliśmy się. No nie wiem, czy takie to będzie proste się znaleźć. Hmm. No trochę taki pech, nie? Hmm, hmm, hmm.
A, i bym zapomniał. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić innych zarąbistych filmów. Właśnie mówi to mój robot, który jest na ramieniu. No więc zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Polecam. Gdzie Niko? Pisze mi Niko. Co? Napisz, co się stało. Koma... Ko... Tu ma. No dobra, ale gdzie jesteś?
W takim ciekawym miejscu.
No, usłyszałem go. W takim ciekawym miejscu. Gdzie on? O! Miłek jest tu! Jest tu! Jest tu z nami, widzowie. Znaleźliśmy Miłosza! Fast. Tak, po prostu. Takie ciekawe miejsce. A, dobra. Ty, ty, Miłek, prawie bym po prostu spadł. Dobra, kopiemy, kopiemy dobre i po prostu kopiemy coś dobrego. Oby nas tylko te pająki nie znalazły. Będzie źle. Będę jak kiedyś tam stałem, siedziałem sobie i czekałem na mojego kuzyna, czyli Miłosza. No i właśnie pająk mi wyskoczył na głowę, no i wpad- wpadłem do lawy. Tak się straszyłem. Miłek, napisz coś. La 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 la. No tak, po prostu la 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 la. Dobra, stawaj na kamieniu, Miłek. Mosty, tędy, chodź. I'm sorry. Um. O nie! Dosz... Kołaj. No poczekaj. Chodź tutaj, Miłek. Za mną musimy iść do tego, tam gdzie jest ten wykrzyknik. Musimy tam iść. Musimy tam iść, musimy to znaleźć. Jako pierwsi. No widzowie na pewno chcą zobaczyć, co tam jest. <sighs> Uuu. Wracamy? Od kiedy on tak się zna? Uff. Czekaj, czy on tu polazł? Tak, tutaj. Oh. No i się, się nagrywa. Miłek, napisz coś na czacie. Nie. No to nieźle, że nam nic nie napisze. O M G. Co O M G? Co się stało? No jak co się stało, napisz na czacie. Co mu się stało? Content. Wow. Widzowie, czy ty wy to widzicie? Za to musicie dostawić łapkę w górę. Ała! On mnie bije. Luke. Ludzie, on mnie chce zabić. Przestań, Miłek, przestań. Przestań. On jest chyba po prostu pająkiem. X D. To nie jest X D. Zostaw mnie. Uratuj przy życiu, niech widzowie jeszcze sobie pooglądają. Nie, niestety nas zabił. Nie udało nam się. Niestety. Dobra, dopóki jest dzień, szybko biegniemy, żeby wygrać tą grę. No. Yy. O, jeszcze burza się robi. Chyba zamknę teraz wrota. Muszę tam szybko wbiec. Widzowie, pamiętam też raz, jak po prostu... O M G znowu pisze. Jak tutaj stał mój kuzyn, tak biegł do mnie. No i po prostu zginął, ściany go zgniotły, no i tak leżał tam i leżał biedny, a ja tu na niego czekałem. Na początku było śmiesznie, ale potem przyszedł pająk, no i było nic nie za ciekawie. Hmm. Dobra, teraz trzeba to znaleźć. Żeby kochanym widzom pokazać, a komu innemu. Nie po to to nagrywam.
Dark Hell. Jeśli chcecie, jeszcze sześćdziesiąt sekund. Jeśli chcecie, widzowie, żebym no tam doszedł, no to zostawcie łapkę w górę. To jest najwymagajniejsze. No, no, no dobra. No to lecę szybko tam, no zostało sześćdziesiąt sekund. No chyba. No nie chcę, nie wiem. Tak mi się wydaje, że będzie tylko sześćdziesiąt sekund. Miłek, no napisz na czacie, dlaczego mnie zabiłeś. Widzowie by byli ciekawi, dlaczego mnie zabiłeś. Bo tak. No ale co ja ci zrobiłem? Napisz. Nic. No to czemu mnie zabiłeś? Go up. Nie, bo tak. X D. Trzy kropki. Jeśli chcecie, widzowie, no to wam to mogę wszystko przetłumaczyć. No, a tego miejsca już nie ma, więc będę. <sighs> To jakiem pajo. Będę pająkiem. Nie, on będzie pająkiem, widzowie. Nie, tylko mnie nie zabijaj, jak będziesz tym pająkiem. Pokaż widzom, jaki jest tu wściekły pająk będzie. Tylko będziesz musiał mnie znaleźć. Jestem M. Duzyn pająkiem. No to znajdź mnie i pokażemy widzom dużego pająka. Co ty na to? Napisz tak czy nie. Ciekawe, czy nas znajdzie. Dobra, ja będę stał w jednym miejscu. No i robię cięcie. Jak będzie pająk, no to no zobaczycie. Olem. Dobra, zaraz wracam. Widzowie kochani, niestety nie widzę tego pajączka. O, tam coś ktoś skacze. O, zły pająk.
To jest właśnie mój kuzyn. Nie! On mnie gryzie! Mój kuzyn mnie gryzie! Jak mogłeś? Jestem pogromcą pająków. Niestety nie. Musiał mnie zabić. Poczekajcie sekundę, widzowie. Mm. Mm. Wow, ale miałem sen, że byłem w labiryncie z moim kuzynem. Och, och, co to był za sen? Muszę się w ogóle najeść. Owieczki nakarmić trzeba. W ogóle siema, siema widzowie. Nareszcie wstałem. Jeśli widzieliście mój sen, no to zostawcie łapkę w górę. Zostawiajcie te łapy. No proszę was, wyświetleń dużo, subskrypcji i łapek. A może coś będzie potem dla was? Dobra, teraz muszę akurat nakarmić moje małe owce. Chodź tu. O, dla ile was jest? Ja nie patrzę. Okej. To widzowie w innym odcinku zobaczycie. Teraz wam zobac- to będzie taka niespodzianka. Na razie wam nie będę tego pokazywać w ogóle. O. Hmm, może bym mi to podwinął. Chociaż to moje jest. To on mi to zabrał. Widzowie, w ogóle ładny ma, mam domek. Jeśli tak, no to zostawcie łapkę w górę, a jeśli nie, no to łapkę w dół. Zobacz, mam piękne obrazy, a przed, przez ten mam tu tajny pokój. Tam zobaczycie, co jest. To mogę wam no, w jutrzejszym odcinku pokazać. Bardzo wam nie chcę tego pokazywać. No ale mam tajną skrzynkę. Zrobię cięcie i pokażę wam, co tam mam. Zobaczcie, co tu mam, widzowie, czy wy to widzicie? Widzicie to? Tutaj jabłko, tyle, to, to, potka niewidzialności osiem minut. Dobra, poczekajcie. Dobra, widzowie. No, jeśli chcecie więcej filmów, no to zostawcie łapeczki w górę. Ja się będę z wami żegnał, więc pa!